Tu koleżanka przyszła na właśnie dowiedzieć się na temat jelit. Ja miałam taki sam, bo my już porozmawiałyśmy wcześniej, miałam taki sam problem jak ty, miałam problem e, po prostu z wypróżnianiem się, a to dlatego, że miałam zaklejone jelita, bo jelita e, mają kosmki jelitowe i kiedy na przykład jemy dużo mącznych rzeczy, e, mimo tego, że nie tyjemy, tak, no to e, to się po prostu nie pracuje tak, jak powinno, dlatego musimy jeść też dużo warzyw i pić dużo ciepłej wody, żeby się oczyszczać.
Co dostałyśmy do, co dostałyście do picia?
Dostałyśmy do picia kompleks witaminy B, niacynę i to jest taki e, kop energetyczny. E, tak.
Jak to się nazywa?
Activizer.
Activizer. Mili Państwo, ja tutaj cały czas robię gimnastykę poranną, mam własny Activizer za pomocą ćwiczeń. To daje, jak to się mówi, takiego kopa dla mnie, <clears throat> tak?
Tlen do organizmu, tak. I niacyna daje to samo.
I niacyna daje to samo, więc ja mam okazję to sprawdzić. Oczywiście u mnie to jest proces sprawdzenia długotrwały.
Się oglądasz telewizję do rana. <laughs> No.
I kofeina jest z guarany, czyli kofeina jest e, naturalna z, e, z wyciągu z owoców. E, jest taka różnica między kofeiną z kawy, że kofeina z kawy bardzo szybko się utlenia z organizmu, a kofeina z guarany bardzo długo zatrzymuje się w organizmie. E, otwiera nasze żyły, dotlenia nasz organizm, mamy więcej energii, więcej siły do działania i do życia przede wszystkim.
No i tutaj <clears throat> ja wtrącę swoje, żebyśmy pamiętali o pewnych ograniczeniach medycyny. I zasadniczo ograniczenia medycyny dotyczą tego, co możemy z pacjentem zrobić podczas leczenia. Czyli jeżeli się skupimy na definicji leczenia czy definicji fizjoterapii, to jest to ze strony lekarza czy fizjoterapeuty wykonanie pewnych czynności w odniesieniu do pacjenta, czy to za pomocą leków, suplementacji czy ćwiczeń, za pomocą których jesteśmy w stanie przywrócić pacjentowi stan sprzed choroby, jeżeli się uda to zrobić, albo najbliższy możliwy, jeżeli się nie da tego zrobić w stu procentach. I to jest, proszę Państwa, potęga, potęga yy, lecznicza, yy, Le, tych lekarzy oraz fizjoterapeutów. No i tutaj w konsekwencji jako narzędzie pracy lekarzy, po części też fizjoterapeutów, oni też suplementują, czyli za pomocą suplementacji, zgadza się?
Tak.
Natomiast jeżeli chcemy pójść troszeczkę dalej i zamiast stu procent uzyskać sto dwadzieścia czy sto pięćdziesiąt procent tego, co było przed chorobą, no to tutaj już medycyna jest bezradna i nie jest w stanie nic zrobić. Natomiast tam do akcji wchodzę ja za pomocą ćwiczeń i realizuję swój program Powrót do Młodości i z dziadka robię młodzieńca. Da radę to zrobić, czyli ćwiczenia dają możliwość osiągnięcia tego, czego nie jesteśmy w stanie osiągnąć za pomocą suplementacji. Z tym, że pamiętajmy o tym, że musimy mieć podłoże w postaci zdrowego jedzenia, żebyśmy mogli czuć radość z ćwiczeń, tak? Bo jedzenia ćwiczenia nie zastąpi. To jest prosta sprawa. I teraz jeszcze ja zawsze mam takie często pytanie od pacjentów. Pacjent przychodzi do mnie i mówi, że był u lekarza takiego czy innego, ma jakieś tam schorzenie i mówi, żeby nie ćwiczyć. I tutaj chciałem poruszyć temat ćwiczeń, bo wiedza na temat ćwiczeń leczniczych zarówno wśród fizjoterapeutów, jak i również lekarzy, ja bym prosił, żeby się ta grupa na mnie nie obrażała, jest na etapie bliskim zero, tak? Każdemu się wydaje, że ćwiczenia to sztanga, tak, tu siła, podniesiemy ciężarówkę, tam jakieś rekordy życiowe, siła to jest sport. To jest jakiś taki drobny wycinek możliwości naszego organizmu, tylko drobny wycinek. I teraz możemy sobie zrobić taki prościutki eksperyment, tak? Ja przed chwilą wypiłem tutaj napój. Pytanie, ile bez tego napoju mogę być? Godzina, dwie, trzy. Dawajcie. Ile bez tego napoju? Bez picia, w ogóle bez picia. Bez picia. Wypiłem i bez picia. Ile mogę być? Minuta, godzina, pięć, dziesięć godzin.
Ale dziwne pytanie, dzi- dziwne pytanie.
No ileś godzin, ileś godzin na pewno, tak? Nie wdaję się w szczegóły, powiedzmy trzy godziny, jako przykład, tak? Damy radę? Zgodni jesteśmy wszyscy? Wypijamy, napijamy się dosyta, nic nam nie potrzeba, trzy godziny wytrzymamy bez kropelki wody, tak? Prosto. Teraz spróbujemy pójść w kierunku ćwiczeń. Nabieramy głęboki wdech. To jest ćwiczenie oddechowe. Ile wytrzymamy?
Nie?
I tu jest zagwozdka.
Półtorej, nie? Minuty, ile?
No, minuta, półtorej, to jest kilkadziesiąt sekund, tak?
Chyba. Półtorej, nie? No, to tak mniej więcej.
Kilkadziesiąt sekund V S kilka godzin. To jest różnica. Czyli nasze ćwiczenia to jest praca naszego ciała. Część ćwiczeń wykonujemy automatycznie, część ćwiczeń wykonujemy w sposób świadomy, ale to nie znaczy, że musimy od razu sztangę nosić. Kiedy pacjent do mnie przychodzi i mówi, że lekarz zabronił mu ćwiczyć, ja mam mieszane uczucia. No, Powiedziałbym pacjentowi, nie oddychaj, tak? No to śmiesz na miejscu. To znaczy, że jest gdzieś tutaj, gdzieś tutaj nieporozumienie. I to nieporozumienie ja będę powolutku starał się wszystkim wyjaśnić, o co tu chodzi, gdzie są jakiegoś rodzaju błędy, bo te błędy trzeba po prostu wyeliminować po to, żeby poprawić jakość naszego życia. Żeby poprawić jakość naszego życia, to posłużę się tutaj badaniami Lalonda. To był minister zdrowia Kanady, który w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku zrobił badania wśród Kanadyjczyków, to były badania naukowe, gdzie brał pod uwagę cztery możliwości albo cztery przyczyny, czy cztery czynniki, które wpływają na jakość naszego życia, jakość naszego zdrowia, czyli które wpływają dokładnie na nasze zdrowie. I teraz, mili Państwo, on brał cztery czynniki. Pierwszy czynnik to był styl życia. Drugi czynnik środowisko, w którym żyjemy. Trzeci czynnik genetyka. Czwarty czynnik opieka zdrowotna lekarska. I teraz jak to u niego wyszło? Proporcja. My potężne pieniądze ładujemy w naszą opiekę zdrowotną. Według badań Lalonda, żeby łatwo to zapamiętać, proporcje są pięćdziesiąt, dwadzieścia, dwadzieścia, dziesięć. Czyli pięćdziesiąt procent jakości naszego życia, pięćdziesiąt procent naszego zdrowia zależy od stylu życia, jaki prowadzimy. A styl życia to między innymi dieta, suplementacja, ćwiczenia. pięćdziesiąt procent mamy szans, że odzyskamy zdrowie, czy że utrzymamy je na właściwym poziomie. Kolejne dwadzieścia procent, na co nie mamy wpływu, to jest genetyka. No, każdy ma jakieś tam podłoże genetyczne, tego nie jest w stanie zmienić, choć ja nie do końca w to wierzę, ale no, przyjmijmy, że tak jest. Dalsze dwadzieścia procent to jest środowisko, w którym żyjemy, tak? Czy jest właściwe powietrze, czy jest smog, czy nie ma smogu, czy mamy klimat taki czy inny, to jest dwadzieścia procent i tylko dziesięć procent to jest opieka medyczna, czyli można powiedzieć, to, to są wszyscy razem wzięci, lekarze, fizjoterapeuci, wszyscy specjaliści, którzy starają się dbać o zdrowie pacjenta, gwarantują według badań Lalonda dziesięć procent szans na odzyskanie zdrowia. Czyli zobaczcie, jak ważna jest dieta i suplementacja, tak?
Mogę coś powiedzieć? Ja stawiam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Fizjoterapia i suplementacja.
Na, na, na sobie to przećwiczyłeś, nie?
Nie, no to mówię, możemy, so-,
Tak.
No.
możemy sobie tutaj...
Ja stawiam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Nie, no i bardzo fajnie, żeśmy się spotkali. Moje, to jesteś... Yy,
A co do, le- co do lekarzy, to musiałabym postawić minus.
No. Nawet nie.
Znaczy, to było tak, nie, nie krytykujmy lekarzy, bo oni dużo dobrych rzeczy i fajnych robią, tak?
Znaczy doświadczenia po prostu, nie?
Tak.
Mamy różne, nie?
Natomiast tutaj żeśmy się tak dobrali we dwójkę, że ja jestem entuzjasta ćwiczeń, Agnieszka jest entuzjastką suplementacji. E, oczywiście to jest nasze, powiedzmy, fundament naszego działania i motto naszego życia, co wcale nie oznacza, że Agnieszka nie ćwiczy, bo ona też ćwiczy i to bardzo intensywnie ćwiczy, co wcale nie oznacza, że ja nie będę brał suplementacji, że nie będę tego potrzebował, tak? I wróćmy tutaj do tego, do tych badań, co tutaj Agnieszka przedstawiła, że brakuje nam tego, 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 tego i tak, i tak dalej. Tego wszystkiego nam brakuje na podstawie badań, które ktoś tam gdzieś przeprowadził. Natomiast najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby znać indywidualne możliwości naszego organizmu, czyli potrzebny jest nam przyrząd.
Tak. Żeby
Mam nadzieję, że tutaj kiedyś się spotkamy w szerszym gronie z osobą, która takie badania składu biochemicznego ciała jest w stanie poprowadzić. Takie możliwości na chwilę obecną są. Na razie nie będziemy się wgłębiać w co to jest, tylko powiem, że takie możliwości są i to należy zbadać i wtedy się okaże, jak jest tutaj nas kilka osób, ja mam braki takich witamin, Agnieszka ma braki takich witamin, ale ma nadmiar tego, co ja mam. Tutaj pani ma braki jeszcze innych witamin, tu braki innych, braki innych, każdy ma jakieś tam braki i musimy mieć celowaną suplementację na te braki, żeby nie przedobrzyć, bo zbyt mała ilość mikroelementów jest szkodliwa, jak również zbyt duża ilość mikroelementów jest szkodliwa. I o tym warto pamiętać, że to trzeba indywidualnie zbadać i dążyć do tego, żeby być regularnie badanym. Tak jak samochód jest co roku, każdy kierowca, tak.
przegląd, tak nasz organizm też powinien mieć przegląd. I jeszcze tutaj wracając do suplementacji, jest różnica suplementacja a suplementacja. Jest suplementacja syntetyczna, która jest rozpuszczalna tylko w tłuszczach i bardzo często odkłada się przedawkowanie w naszych nerkach, a jest suplementacja, która jest rozpuszczalna sto procent w wodzie i nasze komórki zabiorą sobie te, tyle, ile tego potrzebują i resztę po prostu wysikamy. Czyli nie odłoży nam się to w naszym organizmie. I witaminy akurat z niemieckie z atestem N T C, czyli natychmiastowy, e, wchłanialność do komórek bezpośrednio. Mamy całą suplementację rozpuszczalną w wodzie, czyli nadmiar suplementów, które nasz organizm nie potrzebuje, zostanie po prostu wydalona. Czyli się nie odłożą. Jesteśmy, mamy G M P, N T C, jesteśmy w Niemczech na liście również Kölna lista, jest to produkt czystości i jesteśmy wyżej niż produkty dla noworodków, które dajemy do jedzenia dzieciom.
Pod względem biodostępności i czystości e, suplementów.
Czyli dobry produkt, nie? Dobry produkt. Bardzo dobry.